Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj z mojego przyszłego growboxa. Praca nabiera tempa, dlatego że już mamy trzeciego października. Na dworze jeszcze jest tak w miarę ciepło, ale muszę tutaj przyspieszyć pracę. Pierwsza płyta, już pierwszy sufit jest zamocowany. Na razie tak na szybko. To są główne podtrzymujące. Na razie to wziąłem tylko na jednej śrubce złapałem. To tylko było na szybko. Tutaj też jest właściwe, dlatego że tutaj idzie pod spodem belka na całej długości. Tak samo ten jest podtrzymujący, ten będzie do ściągnięcia. Ten jest też tak samo właściwy, to wiadomo. I teraz tak, na, to na razie jest przyczepione, podtrzymane tak na, na chwilę. Będę to wszystko ściągać, ale najpierw chcę wziąć i zrobić całą konstrukcję sufitu, żeby później za jednym razem to wszystko ściągnąć i zamontować to już z wełną. Tutaj już mam położoną folię na ten kawałek. Jest tutaj, będzie coś widać? Nic nie widać. No ale wiadomo, w tym miejscu będzie, będzie wełna jeszcze, a do płyty z tej strony chcę przyczepić tą folię budowlaną żółtą. Takerem to jeszcze przyczepię, żeby to się nie, nie przesuwało. I teraz tak, belki będą podtrzymywać tak na pół jedną płytę. To na razie jest tylko po to, żeby to podtrzymać. Tak samo tutaj. To będzie jeszcze poskręcane wszystko. Tutaj te płyty sufitowe będą skręcone jeszcze takim czymś, żeby to się jeszcze tutaj trzymało. Założyłem sobie tak, że ta płyta będzie jeszcze takim czymś podtrzymana, no tak jak tutaj, z jednej, z drugiej strony. Tu będzie złapana właśnie takim czymś i po środku też tak samo będzie złapana tą blaszką. Mam już przygotowaną drugą płytę na sufit, na ten element. Tylko tu będzie zrobione tak, że ta płyta będzie szła od tej strony. To na szybko przyczepiłem ten kawałek O S B, żeby móc założyć tutaj właśnie te, te elki, żeby podtrzymać to w tym przypadku. O.
Tutaj zrobiłem idealną, idealny odstęp, tak żeby można było tą płytę swobodnie wsadzić. I tutaj się będzie wspierać sufit centralnie na, na tym podkładzie kolejowym. Miał być wycinany, ale stwierdziłem, po co wycinać, jak to można użyć, a jest to stabilne i nic się z tym nie stanie. Jedyne co, to będę musiał to obdrapać i pomalować to wszystko. Nie wiem, co się będzie trzymało, jakiś pewnie akrylem to wezmę i wszystko pomaluję jakąś farbą wodoodporną, białą albo, albo coś z odblaskiem. Te wszystkie elementy, tak jak mówiłem kiedyś, tutaj będzie to wszystko zasylikonowane. Każde te, te dziury. Silikon już mam jeden przygotowany, ale jeden silikon to będzie troszeczkę za mało chyba jak na tyle otworów, które gdzieś tutaj są, a chciałbym to zamknąć tak całkowicie, szczelnie. I teraz tak, to następne. Tutaj zamknąłem, zrobiłem takiego terminatora, tylko tak, żeby to wszystko połapać. Jest to wszystko stabilne, trzyma się, bo tu mi akurat zabrakło płyty. I tak i tak będzie sufit. Jak to będzie malowane, to nie będzie tego widać. Tu już mam przygotowane belki na, na tą ścianę. Tylko nie będę ich jeszcze montować, bo muszę wprowadzić yy, jeszcze jedną płytę sufitową na tą część. A tu będę mieć zbyt mały prześwit, żeby, żeby móc ją wprowadzić, jak już zamontuję te płyty. Dlatego, że yy, wymyśliłem sobie tak, że wejście do growboxa będzie miało sześćdziesiąt centymetrów. To będzie bardzo mały prześwit. No ale to też chodzi o to, żeby była jak najmniejsza strata ciepła. I na wysokość też chyba myślę jakoś, nie wiem, metr sześćdziesiąt zrobić, nie wyższe. I, i co jeszcze chciałem powiedzieć? No, jest to już wszystko przygotowane, można powiedzieć, żeby działać tutaj dalej. To na dzisiaj będzie, że tak powiem, wszystko. Już jest dwudziesta druga, będzie widać. Jest dwudziesta druga. Trzeba powoli iść do domu. Słyszę, że deszcz zaczyna padać. Dobrze, że jeszcze nie wnosiłem papryk do foliaka, to przynajmniej się podleją. Wczoraj wziąłem i trochę je podlałem, ale dzisiaj chyba będą obficie podlane, więc spoko. Na jednym filmie, który nagrywałem właśnie z Growboxa, Mówiłem coś na ten temat właśnie, jak to wszystko jest ocieplone. Przypomnę dla, dla tych, którzy nie widzieli tamtego filmiku, bo podejrzewam, że, że nie widzieliście, bo mała oglądalność jest jak na razie. Tutaj w ściany włożyłem styropian dziesięciocentymetrowy. Belki są odizolowane od ściany grubą folią z taką, którą się daje pod, pod stawek, pod oczko wodne. Później jest tak, jest folia budowlana i wszystko jest wzmocnione na belkach dziesięciocentymetrowych, dziesięć na dziesięć, które są w ścianach, tak jak widać te wszystkie śruby. Podłoga też tak samo, żeby ją wyrównać. W niektórych miejscach było piętnaście centymetrów, w niektórych miejscach było dziesięć centymetrów, ale sugerowałem się tym, żeby wziąć to od, też tak samo odizolo-, odizolować od, od wylewki. I tutaj jest też tak samo podwójna folia, tego nie będzie widać, podwójna folia właśnie taką, którą się stosuje pod oczka wodne. Ta ściana, to też nie będzie widać, bo już ciemno jest. Ta ściana ma dwadzieścia centymetrów. Jest tutaj włożony podwójny styropian w tą ścianę i zamknięte to będzie drzwiami. Mam już przygotowane zawiasy. Nie wiem, jak ciężkie zrobię te drzwi. Na razie kupiłem sześć zawiasów. Jeśli będą ciężkie, to użyję wszystkie, a jeśli nie, to najwyżej będę robił następne drzwi, to się na pewno przydadzą. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Mówiłem, że tutaj będzie wełna mineralna. W sufit chyba mówiłem, żeby to jeszcze odciąć. Ogrzewanie chyba będę robić jakieś, jakieś elektryczne, ale jeszcze nie mam precyzyjnych planów związanych z tym, jak to będzie rozwiązane. Na pewno to będzie ciągnąć dużo prądu. Chciałbym to sobie podzielić jakoś tak na trzy sektory, tak żeby z jednej strony powiedzmy rosła sobie, rosło habanero. W tym miejscu ma rosnąć powiedzmy Carolina Reaper, a w tej sekcji jakoś coś się wymyśli. Coś myślę właśnie o Fatali Yellow albo, albo tą Jolokią, dlatego że bardzo fajna papryka jest, bardzo duża.
Dużo, dużo owoców jest, no ale jak tak myślałem, żeby w jedną sekcję dać dwadzieścia wiader, to przy gabarytach tych, tych roślin, które, które teraz są, jakbym je z dworu przyniósł, to podejrzewam, że tutaj maks piętnaście roślin wejdzie w jedną sekcję i to i tak i tak będzie chyba dużo za dużo. Chcę to sobie przedzielić jakąś taką folią przezroczystą, żeby nie zapylały się pomiędzy tymi, tymi krzaczkami te, te papryki. I co jeszcze chciałem powiedzieć? No myślę, że ten, że, że to chyba na tyle wyczerpałem ten temat. Za niedługo będę robić drugi sufit. Tak jak mówiłem, z tej płyty będzie wprowadzany trzeci, trzeci sufit, ten kawałek. I wtedy zamykam tą stronę i biorę się za drzwi. Jak już to będzie góra zamknięta, to już się zacznie robić termos. Więc myślę, że będzie spoko. dziesięć minut. No to trzeba kończyć. Dobra, to trzymajcie się. Mam nadzieję, że subskrybujesz kanał. Chociaż na kanale już jest sto osiemdziesiąt trzy osoby, to miło by było zyskać jeszcze jedną lub dwie. Zawsze to jest bardziej motywujące do tego, żeby przyspieszać pracy, żeby coś działać. Dobra, trzymajcie się, pa.